Witajcie, to jest skrót do lekcji 9. Z tej strony Joanna Chołuj. Nie wiem, co mi się stało z kamerą, czy to jest światło, jestem taka rozmyta. Będziemy na tej lekcji mówić o wymowie, tendencjach wymowy języka polskiego. Na pewno wiecie, o co chodzi. O tym, że się nie dociska na końcu słowa, to jest ubezdźwięcznienia są charakterystyczne dla języka polskiego, ale popatrzymy na przykłady. Będziemy mówić o uproszczeniach w mowie. Ja już trochę o tym mówiłam przy okazji błędów i trochę temat ten wróci tutaj. Natomiast będziemy też mówić o melodii języka i będę chciała bardzo jasno powiedzieć, jak to się stało, że polski ma akcent, tak zwany akcent, to jest tak naprawdę przycisk, my nie mamy akcentu. Przycisk na przedostatnią sylabę i nie ma nic więcej. I z tego się robi taki żołnierski język trochę w stylu łaciny, no i właśnie stąd to wyszło. O tym pogadamy. I to jest też taki duży temat do niejako dyskusji, więc mam nadzieję, że o tym sobie jakoś to rozwiniemy. Kwestię, jeżeli ktoś z Was zna inne języki słowiańskie, to to może być duży temat związany z tym, jaką melodię mają inne języki, albo jaką melodię, jaki przycisk i ton ma na przykład sanskryt. Spokrewniony, przecież to są bracia. Język polski i język sanskrycki. O tym będziemy mówić, zapraszam. Zrobię zaraz jeszcze jedną transmisję, ale na inny temat.